Z przeszklonego budynku dworca głównego niemiecka kolej jest jak najbardziej dumna, ale chyba mniej dumna jest z inwestycji, bo jak się okazuje, przede wszystkim infrastruktura nie jest doinwestowana, ale do roku dwa tysiące trzydziestego w, właśnie w infrastrukturę niemiecka kolej chce zainwestować blisko osiemdziesiąt sześć miliardów euro. I wiecie co? Zyskają na tym również polscy pasażerowie. Jeszcze wczoraj dowiedziałem się w centrali Deutsche Bahn, że dzięki tym gigantycznym inwestycjom nie opóźni się plan rozbudowy trasy kolejowej pomiędzy Szczecinem a Berlinem. Ci, którzy podróżują pomiędzy stolicą Pomorza Zachodniego a Berlinem, dobrze wiedzą, o czym mówię. Zresztą ja sam jestem szczecinianinem, więc ten problem znam. Od dwudziestu lat polska strona walczyła o to, aby Niemcy wyremontowali ten odcinek blisko czterdziestokilometrowy, no ale ciągle słyszeliśmy, że niestety nie ma pieniędzy, że trzeba tą inwestycję przesunąć. Sprzęt na trasę pomiędzy Angermünde a granicą państwa wejdzie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale może więcej na grafice. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym rozpocznie się przebudowa pierwszego dziewiętnastokilometrowego odcinka pomiędzy miejscowościami Angermünde a Passow. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym rozpocznie się rozbudowa drugiego odcinka pomiędzy Passow a granicą państwa. Tam dobudowany zostanie drugi tor, a trasa zostanie zelektryfikowana. Cała inwestycja ma się zakończyć w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. A co to będzie oznaczać dla nas, dla pasażerów? No, a mianowicie to, że czas przejazdu pomiędzy Berlinem a Szczecinem skróci się do dziewięćdziesięciu minut, czyli będziemy jechać krócej o prawie pięćdziesiąt minut niż obecnie, ponieważ na tej trasie między Szczecinem a Berlinem jeździć będą już pociągi elektryczne. Podobno to nie koniec, bo niemiecka kolej planuje skomunikowanie Szczecina z budowanym właśnie lotniskiem Willego Brandta na Schönefeldzie. Oczywiście, jeżeli to lotnisko do tego czasu powstanie, bo przypomnijmy, miało być oddane do użytku w roku dwa tysiące dwunastym. Jak zwykle czekam na wasze komentarze, no i liczę przede wszystkim na opinię moich ziomków, czyli ludzi ze Szczecina. Wierzycie w to, że do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pojedziemy elektrycznym pociągiem do Berlina? Lajkujcie, szerujcie, komentujcie i do zobaczenia.